Było to ciepłe letnie popołudnie, kiedy mężczyzna o imieniu Tomasz przeglądał kanał Aleksandry na Telegramie. Fascynowały go jej pociągające zdjęcia i filmy, które sprzedawała. Cały czas podziwiał jej niesamowitą urodę i nie mógł się powstrzymać przed myślami o spotkaniu z nią. W końcu, po wielu tygodniach oglądania i kupowania jej materiałów, Tomasz postanowił podjąć ryzyko i skontaktować się z Aleksandrą. Napisał do niej wiadomość, pełną podziwu dla jej pracy i wyrażając chęć spotkania się z nią osobiście. Po kilku długich minutach oczekiwania Tomasz otrzymał odpowiedź. Aleksandra była zainteresowana i gotowa na spotkanie. Umówili się na dyskretną lokację, gdzie mieli spędzić niezapomnianą noc. Gdy Tomasz spotkał się z Aleksandrą, natychmiast poczuł przyjemne mrowienie w całym ciele. Jej uroda była jeszcze bardziej oszałamiająca na żywo. Przyciągnęła go swoją pewnością siebie i zmysłowym spojrzeniem. Noc była pełna namiętności i rozkoszy. Tomasz i Aleksandra eksplorowali swoje najskrytsze pragnienia, spełniając fantazje, które do tej pory były jedynie w ich wyobrażeniach. Nie było żadnych ograniczeń ani tabu, tylko czysta rozkosz i chęć eksploracji. Po ekscytującej nocy Tomasz nie mógł się powstrzymać, aby nie polecić innych mężczyzn skorzystania z usług Aleksandry. W końcu jej talent i umiejętności były godne polecenia. Przesłał kilka wiadomości na różne fora internetowe, zachęcając innych mężczyzn do odkrycia niesamowitej przyjemności, jaką można zdobyć dzięki spotkaniu z Aleksandrą. Tobie też gorąco życzę takiego spotkania. W opisie zamieściłem link do realnych, seksownych kobiet, które spotykają się, zaryzykuj, napisz, a może to właśnie ty opowiesz nam tak wspaniałą historię. Trzymam kciuki i z góry kibicuję. Cześć!